Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny rozrządzik. To już jest szósty w ciągu, w ciągu dziesięciu dni. Mamy takie zatwardzenie trochę z samochodami. Same grube roboty są. Rozrządy, głowice, silniki do składania. Szef już zapisuje na połowę marca. Terminy są na połowę marca, także musi, musimy trochę dupę sprężyć z robotami, bo zazwyczaj tak na początku roku jest dowala robotom. Nie wiem, ludzie się rzucają na początku roku na, na naprawy, czy jak. Zazwyczaj no to jest tak trzy tygodnie, miesiąc do przodu zapisów. Roboty mamy dużo, pracujemy we dwóch. No lecimy z koksem, co możemy. Nieraz są jakieś, kurde, przyjeżdża gościu na rozrząd, a wychodzi na to, że jeszcze sprzęgło wymieniamy. No tak też bywa, jak ktoś jest w tym fachu, to, to wie, że tak jest. Że przyjeżdża na przykład na jakąś głupotkę samochód, a, a jest kurde do wymiany rozrząd. No trudno, ale, ale tak jest. I co? Tutaj mam e, rozrządzik, to jest dwa i pół, dwa i pół Volvo V siedemdziesiąt na turbie. To Volvo jest na dwóch wariotach. Ja mu nazywam to warioty. Klient sobie zażyczył, zażyczył, żeby zmienić mu wszystkie uszczelniacze. Jakieś wycieki są. Wymienimy mu wszystkie uszczelniacze, blokujemy rozrząd. Co? Tutaj nie, niedawno był wymieniany rozrząd. Po pompie wody nawet widać i jest naklejka, że jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale klient chciał mieć pewne. To jest taki klient, który dba o samochodzik. Świece już wymieniłem, bo świece też były do wymiany. I co? No i tutaj, tutaj są bloku, blokujemy tutaj wałki. Blokady mam już założone na wałeczki. Yy, tak samo uszczelniacze pójdą do wymiany. Yy, tutaj jest taka troszkę, troszkę niefajna blokada w, w takim miejscu niefajnym. Mam tutaj wsadzoną tą blokadę, widać. To jest blokada wału. Trzeba sobie po prostu odkręcić rozrusznik, bo tutaj przychodzi rozrusznik. Yy, odsunąć go, no i wtedy mamy, mamy dojście do, do tej blokady wału. Yy, także tu mam wszystko, wszystko poblokowane. Będę odkręcał, odkręcał warioty, yy, spuszczał płyn. Płyn pewnie też do wymiany pójdzie, bo dość, dosyć jest taki brudnawy. Klient mówił, co, co trzeba to zrobić, także, także tak zrobimy. To jest fajne w tych Volvach, zawsze, zawsze się dziwiłem, że, że takie coś jest, jak z-, jeszcze za, za młodu, za gówniarza, nie miałem pojęcia o tym wszystkim. Zawsze mnie to dziwiło, że wycieraczki są przy reflektorach. Tak samo tutaj fajna sprawa, gdzieś na kemping pojechać, jest gniazdo, Można sobie ładowarkę pod, podłączyć, czy, czy, czy jakąś przetwornicę. No i co? Tutaj jeszcze miska jest do ściągnięcia, bo klient chciał zobaczyć, jak wygląda smok. I co? Miskę mam ściągniętą. Smok wygląda dobrze, sitko nie jest przytkane. Wszystko ładnie, troszkę nagaru jest. Te silniki pracują w dużych temperaturach, jeszcze jest na turbie, także nie ma co się dziwić. Tutaj wymienimy od razu o-ringi, o-ringi chłodniczki oleju, bo było na silikonie poskładane. Miska tak samo jest na masie składana. Tutaj czyszczę sobie już miskę olejową. Gościu jeździł na takim oleju Valvoline, czerwony dosyć, jest trochę nagaru, jak widać w misce. Trzeba to powymywać. Ładnie to powymywamy. Pokażę Wam ten olej. Olej jest Valvoline V R jeden Racing pięć W pięćdziesiąt. Piszę na z tyłu na etykietce, że jest do wysokich obciążeń. No do Golfa jakbym zalał takiego, kurde, tam są wysokie obciążenia. Wtedy są wysokie jak pięć osób siadnie, nie? I kurde widzi górkę z daleka. Nie, ja zaleję mobilka tak jak był, dziesięć W czterdzieści, nie ma co szaleć. No i co? Będziemy, będziemy brać się do roboty. Odkręcam warioty. Odkręcam warioty. I składamy rozrządzik. Miałem nie nagrywać takich dłuższych filmów, ale coś pasuje wrzucić. Zazwyczaj to, zazwyczaj to tylko shorty nagrywam. No ale takie, takie dziesięciominutowe filmiki też mogę nagrać. Szef tutaj ma audiczkę dwa i pół T D I. Wymieniał, wymieniał pompę A B S-u, waliła błędem. Już był robiony sterownik, także nie było potrzeby, nie było potrzeby. No bez sensu byłaby yy, dalej ingerac-, ingerencja w sterownik, także wymienił na używkę, wszystko jest ok, przejechał, autko pójdzie do oddania. Yy, dobra, jak rozbiorę, to nagram dal-, dalszą część. Tutaj w tym Volvo fajnie jest wymyślone, bo zrobili kranik do spuszczania płynu, także nie ma problemu ze spuszczeniem płynu. Pompę wody mam zdemontowaną. Resztki silikonu muszę tylko z bloku, z bloku podrapać, ściągnąć, wyczyścić blok pod zakładanie pompy wody. Pompa wody, tak jak mówiłem, nie była taka stara. Jest firmy Ina. My założymy Contitecha. Tutaj mamy już rozrządzik.
Contitecha, uszczelka, uszczelkę to powiem wam tak spakowali, że masakra, ze śrubkami pomieszali od pompy wody. Taka jest, jakby psu z gardła wyciągnął. No masakra. Tak samo tutaj mamy pompę wody, już położyłem sobie na położyłem sobie na, na wózku. Mamy pasek, rolkę pośrednią, rolkę napinającą. No i pompę. Pompę wody mamy. Mamy Contiego. Już pokażę. Pompa wody Contiego. One swego czasu też lubiały puszczać. Prawdę mówiąc, to nie ma co założyć w dzisiejszych czasach. Lubią puszczać te pompy. Teraz coś podobno, że się poprawiły, ale zobaczymy. Szukamy, poszukamy uszczelniaczy. Yy, to tak, tutaj kurde misz masz jest trochę w uszczelniaczach. Tutaj potrzebuję tak, trzydzieści razy czterdzieści siedem, siedem na dwa, to będzie pewnie tutaj szef mi gdzieś powiesił. To jest tak, jeden ten, trzydzieści siedem, tak, czterdzieści siedem, tu dwa już mam. Teraz tak, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden to jest to i czterdzieści pięć to jest ten uszczelniaczek. Mm, i co tu jeszcze jest? trzydziestka piątka, trzydziestka piątka, trzydziestka piątka, tu jest coś, tutaj jest coś. Nie mogę ściągnąć. Dobra, dobra, mamy wszystkie uszczelniacze, idziemy zakładać. I co? Uszczelniacze mam wymienione. Wał korbowy. Dwa wałki od strony Vanosa. Pompę wody mam już założoną. Rolkę pośrednią tak samo. I po drugiej stronie uszczelniacze od strony czytnika położenia wałków rozrządu tak samo wymienione. Biorę się za zakładanie, za zakładanie dwóch wariotów. I co? Pasek napinamy i kręcimy wałem w koło. Na tą chwilę rozrządzik mam poskładany, pompa wody zakręcona, rolka tak samo, napięty jest tak jak ma być. Wszystko zgadza się na znaki. Yy, tam sobie ten tył, tył sobie też już poskładałem. Te czujniczki wałka już po, poskręcałem. Jeszcze rozrusznik będę musiał, musiał przykręcić, zabezpieczyć śrubą do, do, do dziury, do blokady. Yy, I co?
Muszę pokleić miskę olejową, także chwilkę mi to zajmie, a za godzinkę idę do domu, żeby to zostało na noc, ładnie, ładnie się zastygł silikon. I co, będziemy, będziemy działać dalej. Także lejemy olej po sam korek, no nie? Ile pan przywiózł, to wlejemy. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ale czwóreczkę wpakować można od razu, bez problemu. Jeszcze miska była myta, ściągana, także... Dobra, palimy maszynę. Zawsze jest adrenalina przed pierwszym uruchomieniem po rozrządzie. No i palimy. No i co? Zagadała maszyna. Pojedziemy na próbę. Czy wszystko jest w porządku? I co? Rozrządzik jest poskładany. Zrobimy próbę. No i klient sobie odbierze autko. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie, komentujcie, dajcie lajki jakieś. Pozdro. Jak pięknie maszyna gada. Śliczota, śliczota.